Hej, z tej strony Brooule, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modyfikacją The Returning dwa kropka zero. E, słuchajcie, ten odcinek będzie w formie właśnie takiego let's playa, a nie w formie live'a, jak to zazwyczaj robiłem. E, dlatego, że na live'ach czuję się dosyć niepewnie, słuchajcie, e, stresuję się nie wiedząc kurde czemu, mm, a w formie let's playa czuję się pewniej, na tyle pewniej, że po prostu aż wystartowałem z kamerką, także... E, także musicie mnie po prostu zrozumieć. Oczywiście live'y też będą, live'y też będą, nie martwcie się.
Больше ничего нет.
E, bo wiem, że są ludzie, którzy wolą live'y, są ludzie, którzy wolą let's playe. E, dlatego Gothic dwa będzie w formie let's playa właśnie i w formie live'a. E, tak postanowiłem. Ale dobra, co my zrobimy w tym odcinku? Oczywiście w tym odcinku wejdziemy sobie do wolnej kopalni, e, do której miałem wejść e, w poprzednim live'ie, ale się nie udało. Dlatego, że droga tutaj była dosyć skomplikowana, nazwijmy to. Dobra, świetnie. Oczywiście mam stoper, aby... O kurwa, co tu się stało? E, Okej. Tego nie było w planie. Żeby tak się szybko wypierdzielić. <laughs> Ej, no nie wiedziałem, że tam będzie tak dużo tych orków od razu na wejściu, na samym wejściu. Myślałem, że tu kurde sobie pochodzę przynajmniej, nie wiem, z, z minutę. A to od razu. Na wejściu praktycznie. Dobra, te bronie oczywiście możemy sprzedać, z tego co pamiętam, e, Haradowi, te stare, stary, stary oręż orków, ale tam... O. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, jakoś pykło ara. Chyba mam pomysł na tych orków. E, po prostu, wiecie co zrobię? O kurwa, nie to. Chodzi o to, żeby wejść z powrotem. Tutaj. Wejść stąd. Tak. Zapisać grę. Czekajcie, najpierw się wyleczę. Mikstur nie mam. To jest trochę lipa. Eee, zapisać grę i spróbować jeszcze raz, bo teraz tych orków będzie mniej. No chyba, że się zrespiły, to by mnie trochę zdziwiło. Ale nie, raczej. Ej, co jest? Czemu nie mogłem tego wyciągnąć kuli ognia? To mnie właśnie denerwuje, że ten Gothic dwa bez Alternative Balance jest e, trochę ciulowy. Trochę bardzo ciulowy. No ale dobra, trudno.
Nie mogę w ogóle z, kilo, z kuli ognia atakować. Nie wiem czemu. Co tu się dzieje? Ta gra mnie po prostu zadziwia, nie? Coraz bardziej. Coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Dobra, wiem przynajmniej, że nie są na wejściu. Będą się dalej jakoś polecieć. Skomplikowane. Pararara. Dobra, świetnie. No i elegancko. I elegancko, ponieważ orkowie spadli na dół. Tam widzę jakiegoś pająka jeszcze. Kurde, nie mam mikstur, nie? To mnie trochę martwi, że będę musiał zapierdzielać kawał drogi. E, kawał drogi do miasta. Ale nie, dobra, mam jakieś tam... Widziałem smażone mięso, to starczy. Eee, Okej. Bierzemy to. Ten co tu robi? Jakie akrobacje? Dobra, świetnie. Jeden leży. Ciekawe, jakby mnie droga doprowadziła, gdybym sobie właśnie zszedł na dół i dołem tam próbował się dostać. Ja tu mamy drabinkę właściwie. Oho. Tylko jak wejdę drabinką na dół, to będę w dupie. Co najmniej. Chyba że... Kurde. No. Czemu gry zapisać nie mogę? Mnie strasznie wkurza w tej grze. Ja nie mogę gry zapisać, nie? Dobra, spróbujemy zabić tego pełzacza. Rany boskie. Teraz się będę bawił z nimi. Pełzaczu, widzę ciebie. Akurat kiedy miałem target, to musiał zniknąć, nie? Ja pierdolę. Ech. Wiecie co? Jednak spróbuję zejść sobie tutaj. Tylko gry nie mogę zapisać, to mnie właśnie trochę denerwuje. Dobra, nieważne. Zaraz do nich, do nich podejdę. Proszę się nie drapać po dupie. Dziękuję. Tylko ciekawi mnie, czy tutaj będzie też jakaś inna droga na ten dół. Cholera jasna. No muszę tam wejść. Trudno.
Dobra, pięknie się ustawiły. Mana! Bierz tą miksturę, gościu. Szybko, szybko, szybko. Mikstury many też nie mam. O kurde. Dobra, leży. Dobra, pięknie. O, i teraz mogę zapisać grę. Świetnie. Dobra, wiecie co? Spróbuję zaryzykować. Yy, I zlecę tutaj na ten kamyszek. O, pyk. Tutaj. Fajnie. Wojownik, proszę się nie kręcić. Dobra, górski parąg, pająk jeszcze gdzieś tutaj jest. Tutaj sobie chodzi. Cześć, koleżko. Bum. No i świetnie. pięćset doświadczenia za niego dostałem. Lol. Eee, tylko czy było warto? Czy tutaj jest coś ciekawego? Wiecie co, troszkę jasność bym sobie zwiększył. Czekajcie, czy ja mam jakieś, jakieś zaklęcie światła? Hmm. Przemiana krwiopijce, otwieranie zamków. Niepamięć. Chyba nie mam światła. Niestety. Ale trochę ciemno, nie?
Там ничего нет.
Dobra. No, jeszcze tego nie przeszukałem. No, okej. Okay. Woda. I właściwie niczego... A, tu jest zejście na... Nie, czekajcie. Nie, tutaj właściwie niczego nie ma, słuchajcie. Myślałem, że tu będą jakieś ukryte fanty. Albo coś ten deseń. Coś tu było, czy mi się wydawało tylko? Chyba mi się wydawało. Tylko. Dobra, nieważne. Ruszamy na górę. Górskiego pająka weźmiemy tylko to. To oczywiście wszystko przyda nam się, e, aby sprzedać Alfredowi.
Ничего.
E, no i za to dostanie pieniążki. To jest oczywiście gildia, gildia myśliwych, jakby ktoś nie wiedział. <clears throat> Oczywiście będę musiał się trzymać e, czasu mojego nagrywania. Tak dwadzieścia pięć, pół godziny to już jest maks, naprawdę. Nie chciałbym, żeby te odcinki były jakoś dłuższe. Przynajmniej póki co. Dobra. Świetnie. Wiecie co, tu trochę, troszeczkę sobie jasność e, zwiększę, żebyście cokolwiek mogli, kurde, zobaczyć.
Ничего.
O, tak powinno być dobrze. Jest okej chyba, nie? Okej, jest. Najwyżej jak wyjdę, to ponownie pobawię się i zmienię najwyżej. O, rany, coś mnie goni. Ork wojownik tylko, to dobrze. Dobrze.
Tego akurat mamy na dwa ciosy. Hmm, na trzy ciosy e, z kuli ognia. Eee, dobra, bieremy wszystko. Tutaj mamy chlib, dżin. I na dole mamy kolejne gniazdo. Ale tutaj widzę, że już tam jest jakaś roślina. Tam widzę, mamy dżin dalej. Eee, wiecie co? Zejdę. Zobaczę, bo tam może być coś ciekawego. Ciekawe, co mnie czeka na końcu tego, tej miejscówki. Powiem wam szczerze, że nie wiem. Ale powiem wam, powiem wam, że jak sobie zwiększyłem inteligencję w poprzednim odcinku na tym stole alchemicznym i na stole runicznym, to naprawdę jest różnica, bo te obrażenia są większe. I to zauważalnie większe. A wbiłem chyba dziesięć inteligencji raptem. Super.
Ничего. Там ничего нет.
Dobra, zobaczymy, co tutaj ciekawego było. Bieremy oczywiście wszystko, co tylko możemy. Eee, o rany. Fajnie było, gdybym znalazł tutaj stół alchemiczny, <laughs> ale wątpię. Korzeń leczniczy i dżin. Dżin się przyda do robienia mikstur. Destylacja alkoholu. Właściwie. O, grzybki. Z ciemnych grzybów też można było zrobić, z tego co pamiętam, e, mikstury... Mikstury many chyba? Albo nawet inteligencji. No. Także będę musiał też popatrzeć i pobawić się w to. Już nagrywam jedenaście minut z tego, co mówi mi stoper. Ach. O kurwa! Nie, sorry za moje brzydkie słowa, ale... <laughs> Ciągły problem z Gotikiem, czyli drabina. No co jest grane, gro, proszę, wejdź po tej drabinie, idioto! Rany, nie mówcie, że wpieprzyłem się w pułapki i stąd nie wyjdę. Czemu mi zeskakuje? Dobra. Dobra, udało się. Lepiej zapiszę grę, żeby, kurde, znowu nie było tego problemu. Teraz tak, możemy wejść albo na górę, albo w prawo. Zobaczcie, czy na górze jest jakieś przejście. To... To jest tylko taka platforma. Nie, dobra, to jest tylko taka platforma, na której... Na której się spierdoliłem na dół.
Eee, żyła magicznej rudy, żyła magicznej rudy. Wytrzymałeś przy tym trasę, jak widzicie. A nie wiem, czy magiczna ruda mi się do czegokolwiek przyda. Wiecie co? Na razie sobie odpuszczę. Odpuszczę sobie tą magiczną rudę spokojnie. Jeżeli będę wiedział, że będę jej potrzebował, to wiem, gdzie szukać. Chociaż w, w no, w Khorinis też jest chyba w kryjówce Dextera tam ee, ruda magicznej rudy. Także spoko. Padł? Wow. Tam raczej nie dosięgnę ich, to jest to. A tam jak zajdę, to mnie zabiją z drugiej strony. No teraz kombinować, jak ich zabić mam. Ja cię pitole. Dobra, tamten ork chyba zginął, który sobie zeskoczył. Trudno, doświadczenia nie dostałem za niego. O, niewidzialny jestem, lewitująca torebka. Woohoo! Dobra, to jeszcze mamy platformę, tutaj jeszcze nie wejdą, spoko. Dobra, jest, jest dobrze. Lewitującym bezimiennym będę grał. Znaczy lewitującym. Yy, niewidzialnym. <laughs> Ale jaja. No i pykło. No i pykło. Wiecie co, lepiej zapiszę grę i wczytam, bo... O, dobra, działa. Ach, ten Gothic po prostu jest bardzo, bardzo... Już mnie nic nie zaskoczy, nie? Żaden bóg tutaj.
Там ничего нет.
Naprawdę. Już tyle się tego najadłem w tym Gothicu, że... Szkoda gadać. Na górze widzę jakieś mikstury mamy. Jak milutko. Mikstura. Mikstura. E, coś zielonego, co to jest? To chyba był eliksir zręczności. Albo czarny zębacz. Nie wiem. Nope.
Ничего.
Super.
Ile do kolejnego poziomu nam brakuje? Brakuje nam właściwie jakoś super niewiele. E, niewiele, słuchajcie. Nawet nie wiem, co ja te punkty rozdam. Żeby teraz cokolwiek rozdać, musimy mieć sporo, sporo, sporo kasy. Czy w manę, bo w, o manę mi chodziło. I teraz muszę naprawdę tych pieniędzy mieć strasznie dużo.
Ничего.
Eee, dobra, przydałaby się mikstura many. Hmm. Jemy sobie z dwie. Na szczęście jakoś szybko mi tutaj ta mana nie zjeżdża. Całe szczęście. Dobra, możemy wejść albo na górę, tam widzimy wyższe piętro, albo na dół. Na dół też zobaczymy, co jest. Kurde, duża ta miejscówka jest. O ja pierdyle, ile orków. Wiecie co? Wejdę sobie na tą kryjówkę. Mm, kryjówkę, w sensie w miejsce, gdzie... Gdzie czułem się bezpieczny. No ja pierdolę, czemu on tam nie wszedł? Sorry. Ale... No nie idzie się w tej grze nie wkurzać. Po prostu. Dobra, spierdylamy. Spierdylamy. Dobra, idą. Świetnie. Ork kapitan! To będzie pewnie jakaś szycha. Oho. sześć tysięcy życia prawie ma. Ja cię kręcę. tysiąc pięćset punktów doświadczenia. Przebiegi w nowej kopalni, przebiegi w nowej kopalni uzupełnione, czyli to był jakiś quest. Eee, pierścień orkowych przywódców, super. Okej. Mamy tego delikwenta z głowy. Mikstur nie mam, kochani, mikstury mi się kończą. Jeżeli mi się skończą, to zakończę ten odcinek. I tyle. <laughs> Taki jest plan. Dobra, tam widzę orkowego. Dobra, świetnie. Wskocz tam na dół! Na górę znaczy. O rany. Mało brakowało. Proszę się nie kręcić i wszystko będzie ok. Rany.
Dobra, leżę. Eee, powiem wam, że z tymi orkami idzie coraz, coraz na pewno, na pewno lepiej. Mnie cieszy. Dobra, bierzemy te broni. I tak z tego raczej jakiegoś pożytku nie mam. E, z tych broni. O, tu są grzyby, których nie zauważyłem wcześniej. Okej. Eee, dobra. Hmm, chyba te największe szychy zostały zabite, wydaje mi się. No chyba... A nie, jeszcze elitarny czarny... A. Ała! To bolało, powiem szczerze. Nawet bardzo. Przyjdzie czy nie? Czy się boi? Dobra. Zła wiadomość jest taka, że mi się mikstury skończyły. <laughs> Ale lipa. O kurde, pojawił się. Chodź. O, chcesz się kuszą pobawić? Spoko. Wygrałem, gościu. Ale co nie zmienia faktu, że prawie by mnie zabił. Eee, dobra, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Fajna broń właściwie. Paczka węgla. Węgiel. Kurde, nie siadaj, Bezi. Nie rób mi takich rzeczy. Proszę cię, błagam cię. Jabłko, wino. No i właściwie wszystko. Niczego ciekawego już raczej nie ma. O, tu jeszcze są grzyby. Teraz tak, możemy wejść na tą platformę. Ja wejdę, zobaczę, co tam jest ciekawego. Teraz zależy mi na zwykłych miksturach many, bo tylko tych mi brakuje właściwie. Życia też mi się powoli kończą, także nie jest, nie jest ciekawie. Oczywiście jak zakończę ten odcinek, czyli za chwilkę, to w kolejnym odcinku pojawię się już z miksturami, bo na pewno zawitam jakiegoś handlarza i, i kupię co nieco. Może jeszcze pójdę do Alfreda i sprzedam mu te skóry, pazury i inne pierdoły, które mam. Także... Także luz. Wytrych, lin i co to jest? Coś tutaj leży. A, bryłka magicznej rudy. A jebał. Dobra.
Cholera jasna, którędy teraz? Tu kolejne przejście jest! Ja pierdyle, no ta, lok- ta lokacja to będzie masakra, słuchajcie. Ta lokacja to będzie masakra. Mogę wejść tutaj. Kurde, me, kurde, bele. Bo mogę wejść na górę, no masakra. Czekajcie, tam jeszcze nie byłem. Na tam, tych platformach dwóch. Tam widzę dalej przejścia nie ma, więc coś tam musi... To jest kurwa. A! Cześć kolego, chodź. Mój plan jest taki, zobaczę co jest tutaj, tutaj na górze jeszcze, na tej platformie i zakończę ten odcinek, dobra? Tutaj raczej niczego nie ma, ruszamy wyżej. I tutaj też niczego nie ma, tylko bryłka magicznej rudy. Super. E, dobra, kochani, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, że tak łapkujcie, komentujcie. A my widzimy się w kolejnych odcinkach, zagrajmy w Gothic dwa i nie tylko. E, ja się z wami żegnam, do zobaczyska, trzymajcie się, cześć.